Jezus rzekł do uczonych w prawie i faryzeuszy, czy godzi się w szabat uzdrawiać? A oni milczeli. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umilowani w Chrystusie, jak określilibyśmy postawę faryzeuszy uczonych w piśmie z dzisiejszej Ewangelii? Otóż jest jedno słowo, które doskonale oddaje zarówno ich reakcję, jak i stan ducha, w których ta elita świata żydowskiego popadła. A mianowicie słowem tym jest hipokryzja, tudzież po polsku obłuda. Pan nasz Jezus Chrystus, prawdopodobnie będąc podczas tej uczty ofiarą pewnej intrygi, nie jest wykluczone, że to sami faryzeusze doprowadzili do tego, że ów chory na puchlinę wodną stanął przed Panem naszym Jezusem Chrystusem. Chcieli sprawdzić, jaka będzie jego reakcja, to co też ten rabi z Nazaretu tym razem wymyśli i powie. I rzeczywiście nie spodziewali się następnie reakcji naszego mistrza. Otóż on niejako ubiegając być może ich grad pytań, pytań podchwytliwych, jako pierwszy zadaje pytanie. Czy godzi się uzdrawić w szabat? Czy godzi się wyświadczyć dobro w szabat? Co w tym takiego dziwnego? Otóż przedmiotem kontrowersji było tutaj ścisłe trzymanie się faryzeuszy prawa bądź co bądź Bożego, które nakazywało w każdy sabat, w każdą sobotę, czyli siódmy dzień tygodnia, zachowywać spoczynek. Było to prawo ustanowione przez samego Boga Najwyższego, a przekazane Mojżeszowi na górze Synaj wraz z tablicami Dekalogu. Kontrowersja dotyczyła zatem tego, czy wolno złamać, jak się wszystkim wydawało, prawo Boże dla wyświadczenia jakiegoś dobra. Otóż owi Żydzi nie wiedzieli, że mają przed sobą nie tylko egzegetę prawa, nie tylko objaśniacza uczonego w prawie, ale samego prawodawcę, który doskonale zrozumiał nie tylko literę danego obowiązującego prawa nakazującego spoczynek sobotni, ale i jego ducha. Dlatego tym razem nie udało mu się, nie udało im się, przepraszam, złapać Pana naszego Jezusa Chrystusa na jakimkolwiek błędzie czy wykroczeniu przeciwko prawu.
Doskonale wiedzieli, jaka jest odpowiedź na to pytanie zadane przez mistrza. Otóż, gdyby sądzili inaczej, to niewątpliwie zaraz wypowiedzieliby to. Ich milczenie było jednak o wiele bardziej wymowne. Doskonale wiedzieli, że można pomóc człowiekowi. Doskonale wiedzieli, że prawo to wcale nie zabrania wyświadczania dobra. Ich powoływanie się zatem na prawo Boże było wielokrotnie czysto wyrachowane. Było tylko i wyłącznie materialne, po to, aby osiągnąć pewne korzyści. Chcąc zarzucić Panu naszemu Jezusowi Chrystusowi nieposłuszeństwo wobec prawa, tak naprawdę sami zostali upokorzeni i zawstydzeni. I jeszcze raz, ich uwaga została skierowana na ducha owego prawa. Czy owa sytuacja nie przypomina nam trochę sytuacji, w której znalazło się na przykład Bractwo Świętego Piusa Dziesiątego i wszyscy kapłani, którzy starają się być wierni tradycji, którzy odprawiają tylko i wyłącznie mszę świętą Grzegorza Wielkiego wszechczasów, zwaną także troszeczkę nieszczęśliwie mszą świętą trydencką. Czyż nie jest głównym zarzutem wysuwanym przeciwko bractwu i kapłanom tradycji, iż są nieposłuszni prawu ustanowionemu przez Kościół, które mówi, że od tej pory sprawować należy tylko okaleczoną protestancką liturgię Novus Ordo Missae, czyli nowej mszy. Gdybyśmy chcieli, tak jak faryzeusze przed dwóch tysięcy laty, pozostać tylko i wyłącznie na płaszczyźnie słowa, a nie ducha prawa, to być może rzeczywiście moglibyśmy dojść do takiego wniosku, musielibyśmy stwierdzić, że tak właściwie to pomyliliśmy się i nie powinniśmy być tutaj w tym kościele, ani w żadnym innym kościele pod opieką bractwa, gdyż uczestniczymy w grzechu nieposłuszeństwa wobec władzy najwyższej w kościele, wobec papieża. Doskonale jednak wiemy, że tak nie jest. Dlaczego? Dlatego, że cnota posłuszeństwa, jak uczy święty Tomasz z Akwinu, o czym wszyscy współcześni kapłani, biskupi i papież doskonale powinni wiedzieć, mieniąc się katolickimi kapłanami, zobowiązanymi do studiowania ostatecznie tego najwznioślejszego autorytetu pośród teologów, wielokrotnie przez Kościół jako takiego podanego, czyli świętego Tomasza i jego filozofii i teologii, powinni oni wiedzieć, że nie na tym polega cnota posłuszeństwa, aby władza mogła robić to, co się jej żywnie podoba.
Otóż cnota posłuszeństwa jest cnotą obyczajową, cnotą moralną. Już ze swojej natury jest ona podporządkowana innemu rodzajowi cnót. A jakie to cnoty? Są to cnoty boskie. Wiary, nadziei i miłości, które jako swój przedmiot mają Boga Najwyższego. Cnoty obyczajowe są nam niezbędne, ale muszą być ukierunkowane także na te cnoty boskie. Jeżeli tak się nie stanie, to nie mają one w ogóle racji bytu. Kierując się cnotą posłuszeństwa, człowiek powinien, i słusznie zresztą, proszę nie myśleć, że nawołuję tutaj kogokolwiek do nieposłuszeństwa, człowiek, który tę cnotę posłuszeństwa posiada, powinien umieć zrezygnować z jakiegoś dobra na rzecz łatwiejszej służby Panu Bogu. I tak cnotę posłuszeństwa definiuje święty Tomasz. I różne będą to dobra w naszym życiu. Czasem będzie to na przykład dobro czysto doczesne, jak chociażby butelka ulubionego wina. I potrafiąc z niej zrezygnować, wykazujemy się, że posiadamy nie tylko cnotę posłuszeństwa, ale i umiarkowania, wstrzemięźliwości. Poświęcamy zatem jedno dobro dla dobra wyższego, dla służby Panu Bogu. Wiemy, że to nie jedyny rodzaj dóbr, jaki posiadamy. Najwyższym dobrem, jaki człowiek tu na ziemi posiada, jest jego wolna wola, dzięki której może czynić wszystko. Wolna wola, która wznosi go ponad zwierzęta, które muszą ślepo iść za swoimi instynktami. I to właśnie zrzeczenie się tej woli, ale po to, aby móc jakieś większe dobro Panu Bogu uczynić, jest aktem cnoty posłuszeństwa. Wola nasza jest bowiem najwyższym dobrem duchowym, jakie posiadamy. Są jednak pewne rodzaje dóbr, z których nigdy zrezygnować nie możemy. I święty Tomasz nie pozostawia nam tutaj złudzeń. Otóż dobrem, do którego człowiek jest bezwzględnie zobowiązany, jak mówi święty Tomasz w drugiej części Sumy Teologicznej, jest na przykład kochać Pana Boga. I takiego dobra nigdy nie wolno pominąć z powodu posłuszeństwa. A czyż nie jest wyrazem miłości wobec Pana Boga oddawanie Mu takiej czci, jakiej On sobie życzy? Takiej czci, którą On przez całe stulecia uświęcał.
Oczywiście, że jest. Zatem nie ma tutaj mowy o posłuszeństwie, paradoksalnie, w najmniejszym stopniu, jeżeli ktoś bezkrytycznie poddaje się wszystkim decyzjom władzy, nawet tym, które uwłaczają samemu Panu Bogu, myśląc, że są posłuszni tak naprawdę katolicy Nowego Adwentu i kapłani Nowego Kościoła popełniają grzech nieposłuszeństwa wobec Pana Boga. Grzech, w którym nam nigdy uczestniczyć nie wolno. I tu ujawnia się właśnie hipokryzja czasów współczesnych. Jak jednak mogło dojść do takiej przewrotności, że pod pretekstem owej cnoty tak naprawdę rozpowszechnia się grzech? Ano, dochodzi do takiego stanu rzeczy z tego względu, iż nie jesteśmy na tej ziemi sami. Nawet jeżeli o tym zapominamy, stanowimy tylko część stworzeń, które po niej krążą. I o wiele znaczna część stworzeń, jakie Pan Bóg do istnienia powołał, to te byty duchowe. Anioły. Anioły, którym miesiąc wrzesień w sposób szczególny jest poświęcony. I wiemy, że trzecia część aniołów odmówiła Panu Bogu posłuszeństwa. Postawiła swoje dobro wyżej niż dobro Boże. Wolała raczej chełpić się swoją wielkością, wzniosłością, potęgą, bo rzeczywiście w porównaniu z człowiekiem aniołowie znajdują się niebiosa nad nami, miast służyć Panu Bogu. I to właśnie te upadłe duchy, które teraz w żaden sposób nie mogą się zemścić już na Bogu, któremu nikt ani nic nie jest w stanie wyrządzić najmniejszej krzywdy, będą starały się zemścić na nas. I będą starały się nasze życie tak utrudnić, jak to tylko się da. I stąd widzimy, że na świecie nie jest lepiej, ale jest gorzej. Otóż od kilku dni okazuje się, że w Polsce lepiej być norką czy szynszylą niż nienarodzonym dzieckiem, gdyż te mogą liczyć na opiekę ze strony państwa. Natomiast nienarodzone dzieci już nie. Módlmy się może o to, żeby rząd pewnego dnia postanowił przyznać prawo rodzicom do stwierdzania, że ich dzieci przed narodzeniem są właśnie norkami, a nie ludzkimi dziećmi. Wtedy być może uda nam się zakończyć hekatombę aborcji, w których niestety i nasze państwo uczestniczy. Jest to tylko jedna z przewrotności, do których złe duchy starają się w dzisiejszych czasach często w imię posłuszeństwa doprowadzić. Jest to rewolucja, którą nazwać moglibyśmy rewolucją diabelską, szataniczną, która stara się zniszczyć resztki ostatnie zdrowego rozsądku oraz ludzką naturę, co też nigdy w pełni nie nastąpi.
Czy powinniśmy teraz zatem załamać ręce, zacząć płakać, schować się pod jałowcem niczym prorok Eliasz w obliczu beznadziei, w której on znalazł się w swoich potyczkach prorockich i czekać na śmierć? Nie. Dlatego, że Pan Bóg ma dwie trzecie zastępów anielskich ciągle przy sobie. Są to dobre duchy, aniołowie, podzieleni na owe dziewięć hierarchii, dziewięć chórów, jak uczy tradycja i wielu świętych, których pierwszym celem jest wychwalanie Pana Boga, ale których celem jest także służba nie tylko Panu Bogu, ale i człowiekowi. Otóż prawdą, o której nie wolno nam jako katolikom zapomnieć, jest ta, że mamy do dyspozycji także o wiele potężniejszych popleczników, którymi są właśnie dobrzy aniołowie. Te duchy, zwłaszcza nasi aniołowie stróżowie, których święto obchodzić będziemy drugiego października, których zadaniem jest ułatwiać nam czynienie dobra, których zadaniem jest takie kierowanie naszej woli, aby to dobro przychodziło nam łatwo, których zadaniem jest takie uświecanie naszego umysłu, żebyśmy łatwo potrafili odróżnić fałsz od prawdy. Dlaczego zatem tak wielu katolików jest dzisiaj zwiedzonych? Dlaczego tak wielu katolików nie odkryło do dziś piękna prawdy i słuszności tradycji katolickiej? Ano z tego względu, że zapomnieli o tym, aby swoich aniołów, stróżów o tę pomoc prosić. Naszym zadaniem jest zatem jak najczęstsze odwoływanie się do tych potężnych duchów. Każdy z nas posiada swojego, jak uczą święci. Każda z rodzin posiada swojego dodatkowego opiekuna, stróża, błagając ich, aby coś ze swojej wszechmocy, względnej wszechmocy, ze swojej wielkiej mocy, musimy precyzyjnie powiedzieć, raczyli dla naszego dobra uczynić, a będą czynili to rzeczywiście chętnie. Jeżeli chcielibyśmy porównać, w jaki sposób te anioły, ci duchowie, anioły starają się nam pomagać, to najlepszym określeniem, jakie ku temu by służyło, jest porównanie ich miłości względem nas z miłością macierzyńską, tkliwą, czułą, troskliwą, wybiegającą. Tak działają nasze duchy, tak działają aniołowie stróżowie. Prośmy tylko ich o to, a zobaczymy, że w naszym życiu zaczną dziać się cuda. Być może ciągle za mało zapominamy o aniołach stróżów, naszych sprzymierzeńców. Być może ciągle zapominamy o tym, że i nasi wrogowie, wrogowie sprawy Chrystusa swoich aniołów stróżów mają i ich troską jest także nawrócenie ich podwładnych.
Wołajmy zatem często do naszych aniołów stróżów. Starajmy się często odwoływać do aniołów stróżów napotkanych nam osób, zwłaszcza tych wrogich, a możemy liczyć, że te dobre duchy opiekuńcze nie zostawią nas samych. I łatwo będziemy mogli dostrzec, co jest w danym momencie do zrobienia, jak uniknąć tej czy innej trudności, tej czy innej niezręczności w naszym życiu, jak nie ulec duchowi obłudy i hipokryzji, który zapanował w dzisiejszym świecie. Dzień dzisiejszy jest przy tym doskonałą okazją, aby rozpocząć nowennę przed uroczystością Księcia wszystkich duchów niebiańskich, świętego Michała Archanioła, tego potężnego opiekuna Kościoła Świętego, tego potężnego bojownika o sprawę Chrystusową także tutaj na ziemi. Oddajmy należną część temu duchowi, pamiętajmy o naszych aniołach stróżach, a wówczas możemy być pewni, że nie zmarnujemy naszego życia i nie damy się zamroczyć tym wszystkim złym duchom, które tylko na naszą zgubę czyhają, co niechaj raczy wybłagać Najświętsza Maryja Panna, Królowa Aniołów. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.